Oh no!
Tylko nie ostra papryczka. Mam nadzieję, że ta będzie słodka. Możesz pomarzyć, twoja papryczka jest przynajmniej mniejsza od mojej. A widziałyście tego olbrzyma, którego ja dostałam? To jest nie do ogarnięcia. Candy, ty pierwsza. Nie ma mowy, dopiero po Suzy. Okej, moja papryczka jest najmniejsza, więc dam radę ją szybko zjeść. Jestem silną dziewczyną, więc na pewno poradzę sobie z jakimś tam warzywem. O nie! Przeceniłam swoje możliwości! Ojej, nie martw się! Wiem, jak cię ochłodzić. Najlepszym sposobem na to jest zwykły lód. Proszę. Uff. Tylko, że jedna kostka to za mało! Potrzebuję więcej! O rany, przecież ona zamarznie!
Okay.
Chyba sobie żartujecie. Prawie się spaliłam, więc zdecydowanie nie boję się lodu. Candy, teraz twoja kolej na spróbowanie papryczek. Ach, zgadza się. O nie! Gdybyście tylko wiedziały, jakie to trudne. Dobra, lecimy z tym. To jednak nie jest takie ostre. Jest całkiem niezła. Więc skąd się bierze ten dym? Dym? O-o! O, rety! Tylko profesjonalny strażak może pomóc w tym przypadku. Candy, żebyś nie spaliła całego pokoju, będę musiała oblać się wodą. Uff, czuję się o wiele lepiej. Czyli mi się udało. Została tylko ostatnia papryczka. Czas na Emily.
Okay.
O rany. W porządku. Zaczynam. Ja też będę musiała to zjeść. Ach. Dziewczyny! Potrzebuję pomocy! To jest okropne! Dajcie mi wody! Przestańcie się wygłupiać! Niedobrze mi! Pożar! Co tu się dzieje? O rany, chyba czas ją ugasić. Och, zdążyłyście w ostatnim momencie, inaczej na pewno bym tu spłonęła. Dzięki. Dlaczego mam tak mało gumy? Bo ja dostałam wszystko. Wszystko? Właśnie, że nie. To ja mam najwięcej gum. Dziewczyny, mam przeczucie, że to będzie pyszna runda. Ale pierwsza zaczyna ta, która ma najmniej. Tak się składa, że to ja. Myślę, że taką ilość gumy zjem w mgnieniu oka.
Zobaczcie, jaki fajny balon. Ale ekstra. Kurczę, chyba już prawie skończyła mi się guma, ale nie szkodzi. Mogę zlizać resztki jedną niezwykle prostą metodą. Skończyłam. Dziewczyny, teraz wasza kolej. No nareszcie. Spójrzcie, jak apetycznie wygląda ta pozornie zwykła różowa papka. Czy wy to widzicie? I właśnie teraz zamierzam jej spróbować. Pyszności. I patrzcie, jaki balon nadmuchałam. O nie! O rany! Co za ohyda, to nie balon, to maseczka. Tak, no nie wyszło to zbyt ładnie, ale nie ma w tym nic śmiesznego. Candy, a tak w ogóle to teraz twoja kolej na spróbowanie gumy. No dobra, to próbujmy. Tylko że mam tyle gumy, że nie mogę jej po prostu wcisnąć do ust. Będę musiała to zrobić w dość nietypowy sposób. Właśnie tak! O tak! Gotowe! Cudownie! A teraz do gry wejdą moje ręce. To właśnie ich użyję do jedzenia gumy ze stołu. O rany! Jakie dobre! No i czas na balony. Patrzcie na to, jest ogromny! O tak! No, poza tym, że moje ręce przykleiły się do stołu. Jak mam je odkleić? Nie daję rady! Super, to nasza szansa, żeby zjeść dodatkową porcję gumy. O tak! Ej, jaką dodatkową? To moje! Uwielbiam balony, ale dlaczego mój jest taki mały? Mój jest większy i fajniejszy. A mój jest największy. Ciekawe, co jest w środku. Proponuję, żeby osoba z najmniejszym balonem zaczęła jako pierwsza.
Okay.
Jasne! Myślę, że w środku jest coś pysznego. Użyję długiej igły, żeby się o tym przekonać.
Oh.
Zgadłam! W środku jest czekoladowy cukierek. Uwielbiam takie. O tak! Dziewczyny, a co wy macie? Najwyższy czas poznać odpowiedź na to pytanie. <laughs> Co to jest? Dlaczego ty miałaś cukierka, a ja jakąś tam mąkę? To niesprawiedliwe. A ja myślę, że zabawne. Wcale nie. Spójrz, połowa mąki wylądowała na mojej twarzy. Przepraszam, zaraz to naprawię. Nie tylko ciebie muszę odkurzyć, siebie też.
W porządku, Suzy. Tylko ty zostałaś. Coś mi mówi, że w tym balonie jest mnóstwo pysznych cukierków. Zaraz się przekonam. No to lecimy z tym. Też użyję igły. Zgadłam! Tylko spójrzcie. Starczy dla wszystkich. Ej, wy złodziejki! Dobra, wiem jak szybko zjeść cukierki, żeby nic wam nie zostawić. Zrobię to odkurzaczem. Potrzebuję do tego zwykłej rurki. O tak, jakie dobre! Rewelka! Chciwuska, mogłaś się podzielić. Wow, jaki słodki hagiwagi! Ja też mam takiego, tylko mój jest duży. Nie, to mój jest duży. Dziewczyny, nie mogę się doczekać, żeby go zjeść. Chwila, to ja będę jadła jako pierwsza. Myślę, że zacznę od tego pysznego niebieskiego kremu. No to lecimy. Wow, jaki dobry! To jest naprawdę bardzo apetyczne. Gotowe. Tort został zjedzony. Kolej na Emmę. Zaczynaj. Właśnie tak. Mam nawet widelec i nóż. Ale po co mi one? Muszę chwileczkę pomyśleć. Czym by zjeść ten tort? No właśnie! Mam przecież palec. Można nim jeść wszystko. O tak, ale to jest super. A jest jeszcze sposób, żeby zjeść to ciasto szybciej. Nauczę cię. Co ty zrobiłaś? Gdzie ja jestem? To straszne. Nie dość, że jestem cała w kremie, to jeszcze zepsułaś mi tort. W sumie to i tak go zjem, więc co za różnica. Wow, to jest niesamowite. To najpyszniejsza rzecz, jaką jadłam od dłuższego czasu. Candy, teraz ty. Zanim zjem tort, zamierzam uczcić moje urodziny. Aby to zrobić, zdmuchnę świeczkę. Hurra! Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin! Tak! Candy, 100 lat! Spełnienia marzeń! Wszystkiego najlepszego! Dzięki, dziewczyny! To naprawdę bardzo miłe. Zapraszam! Mam kawałek tortu dla każdego. Częstujcie się! Proszę! Dobrze, dobrze, trzymaj. Ty też.
Widzę, że wszystkim smakuje. A mi został mały kawałek. No trudno. Ethan, spójrz, to kola. Super! A ja mam taką małą butelkę. Razem nie mam szczęścia. Później będzie lepiej, a póki co siedź ze swoim maleństwem. W dodatku się nabijają. Dobra, nie ma co gadać, czas działać. Tak chce mi się pić. Następnym razem uważaj, to boli. Ale pij dalej. Ekstra, no to jedziemy. Przecież ci mówili, żebyś była ostrożniejsza. Jestem po prostu zachwycona od takiej ilości coli. Bo to naprawdę super. Super, ale trzeba cię troszkę uspokoić. Ethan, papa. Pa. Co? Gdzie? Ratujcie mnie! Nie mam teraz czasu. Pojawiła się szansa, żeby ukraść trochę coli. Ale to jest pyszne. Co? Dlaczego puszki są puste? Gdzie jest kola? To nie ja. Jak śmiesz? To najstraszniejsza rzecz, jaka kiedykolwiek mi się przytrafiła. A mi ktoś ukradł kolę. Przykro mi, po prostu mieliście pecha. Fajnie, prawdziwy obiad. Z mojego ulubionego KFC. Uwielbiam ich skrzydełka. A ja uwielbiam, gdy tych skrzydełek jest tak dużo. A kto nie lubi? Tylko dlaczego ja mam najmniej? Nie martw się, wystarczy ci. Dobra, zjem to, co mam. Mało, ale i tak pysznie. Wreszcie porządny posiłek.
Yeah! Come on!
Ja też jestem bardzo głodny. Te skrzydełka to najlepsze danie w fast foodach. Było dobre, ale się nie najadłam. Już nic nie mam. O, widzę, że Ethan ma jeszcze sporo skrzydełek. Spadaj stąd. Właściwie Ethan nie ma ich aż tak wiele. To ja mam całą górę. Całą górę mówisz? Więc nie będziesz miała nic przeciwko, jeśli je podkradnę. Co? Gdzie się podziało skrzydełko? Trzeba było nie zostawiać jedzenia bez opieki. Aha. Niech Julia myśli, że to ty ukradłaś wszystkie skrzydełka. Masz, jedz. Ekstra. Hej, gdzie są moje skrzydełka? To Ethan, patrz, skrzydełka są u niego. Ty złodzieju!
Spójrzcie, ile frytek! Wcale nie tak dużo, malutka porcja. Ja mam trochę więcej, ale mam też ostrzejszy sos. Uff, mój nie jest taki ostry. Bo mój jest najostrzejszy.
Okay.
Proszę, nie chcę być pierwszy.
No!
Dobra, to ja zacznę. Chyba się pomyliłam. Sos jest bardzo ostry. Dobra, spadam stąd. Siadaj. Udowodnię, że sos wcale nie jest taki ostry.
Come on!
Zaczynam. Albo nie udowodnię. A, to jest takie ostre. Płonę. Uważaj.
What?
Uratowani. Uff, Ethan, twoja kolej. O nie. Jak mam dostać się na sam szczyt? Dzięki za pomoc. Dziękujesz? Będzie naprawdę ostro. To wszystko jest dziwne. Kurczę, jak dużo sosu. Szkoda, że on jest piekielnie ostry. Wystarczy, proszę, nie chcę więcej. No dalej, jedz. O nie, wieża upada. Jaka szkoda. Jakie to ostre. Trzymaj się, nie martw się, to wkrótce minie. Raz, dwa, trzy. Wspaniale, to moje ulubione ciasteczka. Ja też je uwielbiam.
What?
A ja mam największe. Bla, bla, bla. Ale to ja zjem pierwsza. Magiczne, rozpływają się w ustach. Oczywiście, że się rozpływają, są takie małe. Możecie sobie gadać. O, duszę się! Za co? Julia, teraz ty. Zaczynam. Jak cudownie pachnie, obłęd. A smakują jak coś, czego nie można sobie wyobrazić.
Come on!
Mam pomysł.
Amen.
To będą najsłodsze kolczyki, jakie kiedykolwiek widzieliście. I najsmaczniejsze. Ach, te dziewczyny. Kolczyki rzeczywiście można zjeść. Wyglądam rewelacyjnie. Coś jest z nimi nie tak. Ktoś je ugryzł. Co? Gdzie? Kto to zrobił? To są ciastka, trzeba je zjeść. Mam pomysł. Co się stanie, jeśli z tych ciastek zrobić fajne smoothie? Trzeba je tylko najpierw trochę pognieść, bo inaczej nie zmieszczą się w blenderze.
Come on!
Właśnie tak. Spójrzcie tylko, to niebieskie smoothie. Już teraz wygląda pysznie.
Jedliśmy, no to można się napić. Wow, to niesamowite. Super, też chcę spróbować. Nie mam mowy, to mój koktajl. Psiwus. Mam nadzieję, że nie wyszedł smaczny. Co nas czeka tym razem? Tak mało? Ale dlaczego? Mnie wystarczy, najważniejsze, żeby było pyszne. I tak ja mam najwięcej. A wy jedzcie sobie swoje paczuszki. Nie chwal się tak. Dlaczego mam tak mało? Tak wyszło. Czas na jedzenie. Nie będę się ociągać, skoro można zjeść wszystko naraz. Zgadzam się, ja też jestem bardzo głodna. Jedzmy już. Daj mi też. Trzymaj, to dziwne. Gdzie są wszystkie cukierki? Myślę, że masz po prostu dużą paczkę, a w środku żadnych cukierków. Charlotta, zobacz! Julia ma tylko garstkę cukierków. Czyli nie tylko ja mam pecha. Dajcie spokój, i tak nie lubię M&M's. Może ja będę miała ich dużo. Wow, jednak mam szczęście. Super, a ty, Julia, zostałaś bez cukierków. No i dobra. Jak ich dużo. Trzymajcie, wystarczy dla wszystkich. Smacznego. Dzięki, to bardzo miłe.